Chciałbym powiedzieć, że zapoznałem się z raportem. Te 215 stron przejrzałem kartkę po kartce i myślę, że nie jest on doskonały. Wiadomo, jest to pierwsza edycja takiego raportu, ale zawarte w niej, w tym raporcie informacje w sumie nie wyczerpują tematu. Dla mnie ten raport jest taką jakby tubą propagandową, pokazaniem czegoś, co może nie powinno być zawarte w tym raporcie. Myślę, niestosowne są zdjęcia, które znalazły się w tym raporcie. Tam powinny być informacje o rzeczywistym stanie gminy Sokółka, o finansach, o tym, jak się żyje w tej Sokółce, jak funkcjonuje urząd, jak funkcjonują jednostki. Po przejrzeniu tego raportu mogę stwierdzić, że odnośnie jednostek podległych i spółek komunalnych, to MPEC w Sokółce to jest taki wzór, gdzie zostało przedstawione dosłownie wszystko, co by interesowało nie tylko radnych, ale i mieszkańców. Od strony finansowej, od tego, co było realizowane, jakie wydatkowania były, jakie dochody i plany na przyszłość. Nasz Agromech. Krótka, zwięzła informacja, a wszyscy dobrze wiemy, że tam nie dzieje się dobrze. Dlaczego w raporcie nie ma informacji, że ta spółka wymaga dogłębnej restrukturyzacji, pomocy, wręcz pomocy, bo się dzieje źle. To powinno być zawarte w tym raporcie. Tak, fajnie pochwalić się. 2018 rok, budżet uchwalony przez Radę Miejską. To jest budżet Rady Miejskiej, gdzie naprawdę było dużo inwestycji i zostały one prawie w pełni zrealizowane. Ale raport to nie tylko laurka. To też pokazanie, że mamy też kłopoty z pewnymi rzeczami. No oczywiście tego nie ma, bo po co? Po co informować mieszkańców, że jesteśmy nieudolni bądź czegoś nie potrafimy zrobić? Lepiej niech się dzieją igrzyska, nie pokazywać tego. Gmina Sokółka. Sprawy administracyjne. Powinno być przedstawione dużo ciekawych rzeczy. Pokazane są tylko dochody, wydatki i jakieś statystyki, ile urodzeń, ile zgonów. Myślę, że to bardzo chyba najmniej interesująca informacja mieszkańców.
Powinna być informacja, jak funkcjonuje urząd, czy sprawy mieszkańców były załatwiane na bieżąco, jaki procent jest zadowolenia mieszkańców z realizacji zadań przez Urząd Miejski. No oczywiście tego nie ma, bo po co? Druga sprawa. Na podstawie jakich, nie wiem, czynników zewnętrznych, bo wiadomo, to jest nowy twór, ten raport. Był realizowany ten raport. Czy to własna twórcza inwencja poszczególnych wydziałów, bo w dzisiejszych czasach, w dobie internetu, można się posiłkować różnymi wzorami. Nawet Związek Miast Polskich, do którego nasza gmina należy, zrealizowała taki wzornik dla gmin, który ten związek skupia około 300 miast. Można było się posiłkować. Nie robić laurki, zdjęć, pokazywania, że gdzieś się było, coś się podpisało. Zdjęcia to my możemy obejrzeć na Facebooku, w gazecie, na iSokółka, na Sokółka TV. Ale tego w raporcie nie powinno być, moim zdaniem. To powinien być jasny przekaz dla mieszkańców, co jest dobrze, co jest źle, co zrobiliśmy, co robimy, co będziemy robić. Pewne rzeczy zostały w nim zawarte, ale nie wszystko. Powinny być też cyfry. Zatrudnienie. Przykład MPEC-u. Pokazana była ilość zatrudnionych, średnie wynagrodzenie, jak się żyje, jak ludzie pracują, jak się funkcjonuje w tej spółce komunalnej. Dla mnie to jest idealny przykład na przyszłe lata do realizacji takich raportów. Gmina Sokółka, Urząd Miejski. Jak dobrze wiemy, wspominałem na poprzedniej sesji o tym zwiększeniu zatrudnienia w przeciągu tych 4 lat. No to może się warto pochwalić w tym raporcie, dlaczego zwiększyliśmy i czy to ma jakiś efekt pozytywny tego, że mamy więcej pracowników i za tym idzie bardziej sprawniejsza praca. Uważam, że nie. Masa spraw leży w plastikowych skrzynkach w wydziałach. Więc po co pokazywać, że jesteśmy nieudolni? Pokażmy, że są igrzyska, jest pięknie, są zdjęcia, coś się robi. Myślę, że tak nie powinno być.
Sokólskie MPWiK również. Firma dobrze prosperująca, tak uważam, bo po raporcie widać, jaki ma zasób sprzętu. No też powinny być przedstawione jakieś informacje o liczbach, o zyskach, o stratach, bo ludzi interesują pieniądze. Czy się dobrze żyje? Od czego to zależy? Od atmosfery i wiadomo też od środków, jakimi dysponujemy. Jeżeli mamy jakieś środki, no to żyjemy. Jak jest bieda, no to jest źle. Powinno zostać to zawarte również w tym raporcie. No i takie moje pytanie do pani burmistrz, to pani burmistrz podpisała ostatecznie, gdzie pięknie to przedstawiła w mediach społecznościowych, że podpisałam, zrobiłam, podziękowała pani współpracownikom. Trzeba tak zrobić. Ale czym się posiłkowali poszczególni pracownicy, tworząc ten raport? I czy to od początku był zamysł, że to jest taka laurka 2018 roku, czy rzetelne przedstawienie sytuacji w gminie? Po to rząd Prawa i Sprawiedliwości stworzył nowelizację ustawy o samorządzie gminnym, żeby... Proszę się nie śmiać. Tak, to jest śmieszne, co żeście zrobili.
Bardzo proszę nie dyskutować, dobrze, w ten sposób. Proszę kontynuować, panie radny.
Aby każda gmina, każdy urząd był prowadzony jasno, czysto i transparentnie, żeby każdy mieszkaniec miał mieć wgląd w to, jak jest prowadzony urząd przez osobę wybraną przez nich w wyborach. Tutaj jest mydlenie oczu. Wyraźnie to widać. Liczby mówią co innego, informacje, mieszkańcy, pracownicy, chociażby agromechu, którzy przychodzą, proszą o jakąś interwencję. Wiadomo, obawiają się o swoje miejsce pracy. Nie ma tego w raporcie, że gmina sobie z tym nie radzi. I będzie zaraz taka kontra, że jest od tego prezes wybrany do prowadzenia tej jednostki. No tak, ale ktoś tego prezesa wybrał. Będzie zaraz wybrała Rada Nadzorcza. Ktoś powołał Radę Nadzorczą. No i to jest właśnie moim zdaniem nieudolność. Jest jeszcze dużo, dużo uwag do tego raportu. Mówię, na dzień dzisiejszy jest wiele publikacji, którymi się można posiłkować, które by wyraźnie wskazywały, że ten raport to będzie raport, a nie tuba propagandowa obecnej rządzącej władzy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.